Witam serdecznie wszystkie dzieci i zapraszam do wysłuchania wiersza pod tytułem Wielkie pranie. Przepraszamy bardzo, panie, lecz dziś u nas wielkie pranie. Cały sznur się w słonku suszy, w domu nie ma żywej duszy. Od soboty do soboty dość nazbiera się roboty. To na łące zmacza rosa, to znów plama z żółtonosa. To śmietanka z garnka pryśnie, to sok z siebie puszcza wiśnie. Albo przy pieczeniu chleba, czy to mówić nawet trzeba? Ile wszędzie mąki, ciasta? Na nic każdy się zachlasta. Nie dałabym nigdy rady, gdyby nie to, że sąsiady pomagają, jak kto może. Niech im Pan Bóg dopomoże. Wody da mi modra struga, gałąź jedna, gałąź druga, sznur mi trzyma w cieniu drzewa. Słonko świeci, wiatr powiewa. Jaskółeczki mi nad głową szczebiotają piosnkę nową. Kasia mydli większe plamy i tak sobie pomagamy. Za to, kiedy się w niedzielę lalki nie ubiorą czysta, to się dziwi dziad w kościele razem z panem organistą. Lecz dziś u nas wielkie pranie. Przepraszamy bardzo, panie. Mam nadzieję, że wiersz Wam się podobał i zachęcam do dalszego śledzenia kanału Nauczyciele czytają dzieciom. Do zobaczenia.